Moi drodzy, stała się dziwna tragedia. Dostałem informację od mojego montażysty, że zrenderował cały film Ranch Simulator i go wrzucił, aczkolwiek YouTube albo jego internet, albo jedno i drugie ze nie współgrało, dlatego tych 10 minut, które zaraz zobaczycie, nie widzieliście w oryginalnym filmie z Ranch Simulator #1, dlatego to jest Ranch Simulator #1.5, bo to jest to, czego nie było na poprzednim odcinku, bo pisaliście nawet, że ej, chyba odcinek się urwał, ej, coś tu chyba jest nie tak, bo nie ma fragmentu z początku odcinka, także teraz już jest cała reszta, obejrzyjcie śmiało i przepraszam za problemy.
Ta, jasne. Z ziemi.
A co zrobiłeś z tym, które tu było na ziemi? Kliknąłeś <gasps> Jajko! Gdzie jest koszyk?
Do koszyczka, do koszyczka.
Umieścić dwa jajka.
Dobra, bierzemy koszyk, żeby sprawdzić, po ile są jajka, tak.
Idziemy sprzedać dwa jajka.
No czemu ty prowadzisz,
Ale gdzie, ale ty, ale dobra.
I ten kogut, kto tam hałasuje?
<laughs> Dobra, ale gdzie mamy to sprzedać? To jest moje podstawowe pytanie, stary.
No, u kurnika.
Nie no, gdzie?
No.
Tu? Nie, to jest to samo...
Sklep? Nie.
Czekaj, sklep...
Hamburger! Hamburger! Tam był depozyt, no jedź,
Myślisz? Do hamburgera jechać? Dobra.
nie mogę tym wpływ. No co ty robisz?
<laughs>
Ja to jest, jaka taka jest stos, ja p***le. Nie mogę, wyję po prostu. Ja nie mogę.
No i co? No próbujesz te jajka sprzedać?
A, no.
<laughs>
<laughs> Sorry, bo tak czekałem, aż ty to zrobisz, ale to ja zrobię, czekaj. No i mogę z tym zrobić. Czekaj, witam pana. Sprzedaj, a zero, a bo to trzeba tutaj.
Wymagane produkty: kura, wieprzowina, klops wołowy.
Dobra, pierdolisz, czekaj, jajka też kupi, czekaj, czekaj sekundę, czekaj, nie, nie.
No. Czyli to nie tu.
12 dla... Ty wróć!
<laughs> Co?
Jajka po 6, zobacz sobie w komputerku.
Czekaj, bo wyjąłem jajko. <laughs>
Stój, no zostaw to taki debil!
No idę sprzedać. A nie, to mam tu zostawić? No i dobra.
Na aucie połóż. No i zobacz, po ile są jajka? Po 12. 12 dolarów możemy zarobić.
Wow.
Sprzedawaj, k***a.
Mamy 12 dolarów, stary!
Zaje się.
<gasps> Pierwsze pieniądze! Ej, mam achievement.
Dobra, a ja jadę.
Milioner. 1600 na milion. <laughs>
<laughs> Dobra, czekaj. Ja zanim ten odcinek się skończy, ja muszę sobie sprawdzić jedną rzecz, okej?
Mój ulubiony człowiek do jazdy.
Poczekaj.
I co teraz?
Jedziemy do salonu, zobaczyć, ile samochód kosztuje. Ile musimy jajek opierdolić, żeby kupić cefurę.
<laughs> Ile jajek!
Dobra, witam pana Williama. Siema William, ile fura?
Pojazd terenowy. Pojemność świnia lub koza 800, a w lewo...
Dobra? Świnie można nosić.
Ty! Można kupić Porszaka! A jak masz tego, jak masz DLC.
Co ty gadasz? Nie ma.
O kurde, Southwest Ranch Farm Expansion trzeba mieć.
Woody Van? Rzeczywiście jest Porsche, ty to...
Możemy kupić kombajn, traktor, suwa, sedana, małą ciężarówkę.
Ej, ciężarówkę Ja bym tu dużo chciał z DLC.
Tak, to ja muszę mieć...
Pick up.
Dobra, zbieramy na traktor w następnym odcinku, nie ma innej opcji. Mam...
Najpierw musisz mieć pole.
Dobra, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan. Zapierdaj do mnie, zapierdaj. Jestem fest dobry w biznes. Jestem dobry w biznes, stary.
Gdzie jedziemy?
Spokojnie, zamknij mordę. Nie odzywaj się i daj mi, bo tam, stary, wykminiłem taki biznes. Skoro za jedno jajko jest 6, to jak będziemy mieli 60 kur, to będzie dużo. <laughs> No i każdy po 6.
60 jajek. A możemy mieć maksymalnie 20 kur.
Dobra, to kupimy 20 kur. Jak zmieścić na takiej pace 20 kur?
Nie kupisz chyba nawet tylu, bo chyba nawet tyle kasy nie mamy, stary.
<laughs>
Ile kosztuje jedna kura?
Ile mamy kura, kogut jeden styknie, no.
Kup. Czekaj.
Będzie git.
Zwierzęta, kura. Dobra, bierzemy teraz białe kurki. Po 50.
Białe kurki.
Możemy kupić raz, dwa, trzy. Bierzemy tylko brązowe i białe kurki, stary.
Kup! Nie, czarnych nie bierzemy kurek.
Tak, dobra, kasa.
Brzydzimy się. Ja pierdolę, za dużo! Za dużo! Za dużo!
Zamknij mordę i pakuj na pakę!
A za dużo kur! Ja pierdolę. Dobra, koszyk je. Koszyk! Czekaj, w rządku.
Stawiaj jedno obok drugiej.
Ty kurwa! Na koszyk można kurę. <laughs> Zobacz.
<laughs>
Bo jest git, jest git. Ty kurwa, mieszczą się? Nie pierdoli.
Zmieszczą się, z palcem w dupie się zmieszczą. <laughs> Imperium kur. <laughs>
Ale sztos! Ale zmieszczą się, zmieszczą! O, ale ekipa! Trzymać się, kury, Trzymać się.
Nie, stój! Stój!
Kury, trzymać się.
Karmy nie kupiliśmy.
O, wracaj!
<laughs> Idź karmę kup. <laughs> Idź zamów karmę.
Idę czekaj, bo nie ma miejsca, to trzeba będzie kury wyjąć, żeby postawić karmę i na...
Nie, nie, zmieści się, zmieści się. Jest jeden narożnik taki dobry.
Dobra. Ale to ile kupić tej karmy? Z dwie?
Jedną na razie, po co dwie?
Kupię dwie. <laughs> Bo zawsze kury, dajcie chwilę, kury trochę poprzestawię. Poczekaj, bo Małgorzatka wychodzi. Dobra, ta też wychodzi. Teraz worek, weźmiemy tutaj. Teraz jednak...
Nie, stój, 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 inaczej zrób. Weź kurę z kanistra i połóż tam worek na kanistrze.
O, czekaj, zbuguję się. Czekaj, zbuguję tą kurę po prostu, czekaj, bo to będzie łatwiejsze. O, <laughs> czekaj, dobra, o!
I? <laughs> Siedzą wszystkie?
<laughs> Siedzą!
<laughs> Nie wiem, jak to zrobić.
Pojemne to jest! Ta kura na tym kanistrze, uważaj! Koko, trzymaj się!
<laughs>
Koko, trzymaj się! Nie puszczaj się, Koko! No i dojechała, cała i zdrowa. O kurwa, nie, a jednak tak.
Gites!
Weź im tam paszę rozsyp gdzieś. Ale nasrały! Aby zjeść. <laughs>
<laughs> Kurę. <laughs>
Ty kogo się na mnie czemu zjadłem? Gówno.
Dobra, robimy imba z jajek.
Wojtek idzie tu.
<laughs> Już, wszystko, już, wszystko.
Krzysiek idzie tu. Już?
Jedną paszę jeszcze schowam.
Czekaj, daj paszę, ja nałożę im.
Ale już jest w środku jedna. Chcę zobaczyć, czy zjedzą w ogóle.
A wodę? Ej, jak im wodę dać?
No to musimy to wiadro podstawić.
Dobra, to idę.
<laughs>
Do środka, weź mi otwórz drzwi, a kucnę i wejdę.
Nie, to od tyłu wsadź.
Nie, chcę od środka.
Tu, patrz. Dawaj, patrz, ja zrobię tu, ja zrobię za, a ty spróbuj w środku wsadzić. Da radę? Da radę, no i gites. Dobra, idziemy się przez...
Jak nie jest podłączone? Nie jest podłączone. To się podłącza.
Chodź się przespać w namiocie. Najpierw, chodź.
Jak to? Nic nie widzę.
Chodź, bo ciemno, nic nie widać!
Chodź, kochany. Ale żeśmy kury kupili.
Ale kurka. Dobra, jaśniutko! No i co, nie jest podłączone? Jest podłączone.
Dobra, chodź, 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 wielki opening na koniec, gdzie jesteś?
Już, podłączone.
Dobra, chodź, chodź, wielki opening szufladek.
Ty, one wszystkie siedzą, patrz! Wszystkie robią jajka!
Zamknij, zamknij, zamknij. Poczekamy, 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 poczekamy. Daj minutę, daj minutę. Nie patrz, nie spoileruj sobie. Otwieramy szufladki, zobaczymy, ile będzie jajek. Obstawiaj. 3.
6.
Dobra, to trochę lepiej poszło. Dobra, po kolei, od prawej, dawaj, pierwsza. O, już!
Jedno jajko, czekaj, idę po koszyk.
Koszyk weź, no.
No dobra.
Ale idziemy jeszcze selnąć.
Dobra, biorę.
Ładuj.
Odkładam.
1.
Uuu, zero. <laughs> Zero.
Ale
Ale zero.
inwestycja. Ale zaraz się w***ie.
Czekaj, czekaj, od przodu możemy zerknąć. Co ty zrobiłeś?
Znosić jaja.
No powiem tak, nie jest tego zbyt dużo obecnie.
O, a trzeba, ja mam pomysł, jak je przekonać.
<laughs> Mamy jedno jajko.
Mam pomysł. Mam pomysł, jak je przekonać. Pilnuj, pilnuj, żeby nie wbiegły, okej? O.
<laughs> Mati łapią, Łenda ucieka!
<laughs> To się z wami stanie, jak nie będziecie nosić jajek.
A wiesz, że możemy ją sprzedać teraz?
O! Dobra, jedziemy sprzedać.
<laughs> Dobra, bierz jajko, idziemy sprzedać.
Jajka!
<laughs>
Jedno jajko! Nie mogę! Jedno jajko, Jedź do hamburgera, idziemy sprzedać. Ile z tego kurczaka weźmiemy, bo kupiliśmy go za 25. Zobaczmy, ile z niego zarobimy.
Za 50!
Co ty pierdolisz?
Kurczaki są po 50,
A za ile się sprzedają? Jak za 100, to FMA.
Czekaj, bo jest, patrz, mnożnik ceny, widzisz, patrz, i ostatnio był kurczak, a teraz jest jakiś ser.
1,8. Aha, teraz nie ma. Teraz O dobra, selaj już.
<laughs> Za 24!
Odkupimy tą koko. Selaj, selaj wszystko i chodź, odkupujemy koko.
Czyli musisz patrzeć po prostu, czyli musisz sprzedawać, kiedy się opłaca w danym momencie, w danym dniu.
Ja wsiadaj, wsiadaj, jedziemy po jeszcze 10 kury.
Nie, nie stać na nas, mamy 120 dolarów.
No to musimy zatankować za to. To weź, gdzie jest stacja?
Mamy przecież paliwo.
Jak mamy paliwo, jak mamy pół baka?
Czekaj, mamy w kanistrze paliwo? Nie no, jest 3/4, nawet więcej. Możesz wracać do domu, dawaj, wracaj do domu.
Dobra, zobaczmy, ile jajek w ten czas. Nie było nas z tydzień. 0, 0, dobra, trzeba kurę kolejną żeby się nauczyły.
Zero. Zostaw kurki. <laughs>
<laughs> Nie, no nie robię jajek, bo trzeba, chyba to trzeba przeczekać, aż one zniosą jajka. Albo trzeba im dać warunki do życia, a nie pierdolnąć <laughs> proszę na podłogę.
Trzeba im dać warunki do życia. Meanwhile, Mati z rewolwerem.
Dobra, <laughs> przestań, bo to ja muszę ich trzymać pod, wiesz, mają rozumieć, co mają robić. W ogóle bardzo mi się podoba bycie farmerem.
Tak? Jak bardzo?
Tak, że w następnym odcinku zbudujemy nasz dom na piasku, tam o, pod wiatrakiem.
Zbudujemy nasz dom na <gasps> Ty, my możemy płotek zrobić, o drewniane ogrodzenie z desek, pa.
Co?
Ty, możemy zrobić na przykład tak, pa. Pa, i mogę zrobić teraz tak. Góra, dół. O, to nie o to chodziło. <laughs> Ale nie, czemu nie mogę obrócić? Dobra. O, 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 o! Mateuszko!
Ile trzeba?
<laughs>
Deska 4. Dużo tych desek.
A czemu nie mogę tego tu zrobić? O, aha, dobra, dobra, czekaj, jestem cymbałem. Patrz, i teraz robimy tak, ja już wszystko wiem, patrz. Popatrz na to, popatrz na to, zobacz.
No. No i jak my idziemy?
I kurki se mogą chodzić gdzie chcą.
A my?
No my tu jest brama, tu by było otwarcie, tu.
A, to byłoby otwarcie, dobra.
Tak, no.
Dobra, to kiedyś to zbudujemy, co nie?
Panie, kurki będą miały tu królestwo.
Ale mamy chałupę, zobacz, jaką chałupę nam zostawiliśmy.
Ale chałupę mamy, no.
Kurki mają niż my. Ty, tutaj jest kurek!
Nie no, my też mamy.
A, bo ty zostawiliśmy.
Tak, zostawiłem itemy dodatkowe, no. I wtedy tu możesz, nawet tu mógłbyś na kurki wychodzić.
No dobra, czekaj. Czekaj, to na koniec jeszcze zaparkuję naszego kurka.
Nie! Prawie kura uciekła. Czy będą jeszcze jakieś jajka? Nie ma. A tu? Nie ma.
Kurwa, wystaje pół kury wystawało z bramy, co to ma być?
<laughs> Tak, przez przypadek, to minimalnie przez przypadek. No dobra, to chodź, teraz możemy iść, zapisać.
Zaparkowane.
No i najważniejsza część. Jak widzowie będą chcieli więcej, to dadzą znać.
Będą chcieli więcej, ja wiem.
A teraz zapisz grę.
Ja już wiem, ja już idę nagrywać po prostu, do widzenia.
Mieliśmy zapisać, a nie spać, ty leniu śmierdzący.
A, dobra, sorry, sorry, sorry.